Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić produkt firmy QNT, mianowicie Amino Acid 3000. Cóż to jest za produkt? Jest to kompleks aminokwasów serwatkowych pochodzących z frakcji serwatkowej zwanej laktoalbuminą, czyli chyba najbardziej anaboliczną frakcją serwatki. W postaci kapsułek. Mamy tutaj opakowania albo 100 tabletek, albo 300 tabletek. Co to jest za produkt, dla kogo jest przeznaczony, jak go należy dawkować? Jak już wspomniałem, jest to kompleks aminokwasów, czyli jest już takie białko, powiedzmy, strawione laboratoryjnie, które nie przechodzi wszystkich przemian w układzie pokarmowym, jest bardzo szybko absorbowane z krwiobiegu, bardzo szybko dociera do tkanki mięśniowej. Jest idealnym rozwiązaniem dla osób, które nie mogą jeść konwencjonalnej, standardowej serwatki, ponieważ mają na przykład skazę białkową, uczulenie na białko, wyskakuje wysypka na plecach. Jest to bardzo dobre rozwiązanie właśnie dla takich osób. Bardzo przydatny produkt w porze przede wszystkim okołotreningowej, czyli przed treningiem, po treningu. Dzięki niemu mamy lepszą wydolność na treningu, zabezpieczamy nasze mięśnie przed katabolizmem. Natomiast po treningu bardzo wzmacniają regenerację oraz dają taki impuls do budowy nowej masy mięśniowej. Może być on również suplementowany w porze porannej, zaraz po przebudzeniu, kiedy trzeba szybko dostarczyć szybko wchłanialnych aminokwasów, peptydów. Wtedy ten produkt również sprawdza się idealnie, a także jeżeli ktoś ma dłuższą przerwę między posiłkami, żeby nie wpaść w stan kataboliczny, również ten produkt bywa przydatny w takich momentach. Bardzo polecam przedstawicielom wszystkich dyscyplin sportowych, gdzie wymagany jest wzmożony wysiłek fizyczny, nie tylko osobom trenującym na siłowni, ale również biegaczom, przedstawicielom sportów zespołowych czy sportów walki. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem naszego produktu, zapraszam Was do naszego sklepu internetowego www.eforma.pl i pozdrawiam Was serdecznie, Dawid z Giełdowej.